Halo, halo, cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Fortnite'a na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam, jak zebrać ukrytą gwiazdkę za tydzień szósty sezonu dziesiątego oczywiście, ale zanim to, to zostawcie kciuka w górę, będę bardzo wdzięczny za aktywność, zostawcie komentarz, będę bardzo też wdzięczny, na przykład dzięki za pomoc. I to już jest jakaś aktywność. Zostawcie suba, bo miał być giveaway na koniec wakacji z okazji trzech tysięcy subskrypcji, a jak na razie mamy dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt, więc troszeczkę jeszcze brakuje, ale jak dobijecie, to na pewno ten giveaway zrobię. Miał być on na, oczywiście na V-dolki. Pamiętajcie, że jak coś kupujecie w sklepie, to oczywiście kodzik twórcy wpisujecie tutaj profi, potwierdzacie i kupujecie. A ukryta gwiazdka mm, za wyzwania okresowe, powrót, bo tak się te wyzwania nazywają, wygląda tutaj tak ten ekran wczytywania. Jest to oczywiście Kevin nad naszą farmą. Odblokuje się jutro, dopiero po wykonaniu mm, trzech zadań, czyli tak jak tutaj widzicie, trzy zadania musicie wykonać. Jutro o godzinie piętnastej wchodzi to wyzwanie. W momencie, w którym wy to oglądacie, to już jutro o godzinie piętnastej, dlatego powtarzam. Będziecie mogli odebrać tą gwiazdkę, a teraz przechodzimy na plac zabaw i pokażę wam, gdzie ona się znajduje. No i jestem już na placu zabaw, jak pewnie niektórzy już zauważyli po ekranie wczytywania. Będzie to gdzieś na Zgubnych Ziemiach, a dokładnie tutaj na moście. Tu w tym miejscu powinna się pojawić ta gwiazdka za wyzwania okresowe. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie, pamiętajcie o kciuku, subie, tak jak już wspominałem. Używajcie kodu i trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!